Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serwera ClassicMT2. Dzisiaj chciałem rozdać wam 200 smoczych monet, także wystarczy zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i napisać w komentarzu biorę udział plus swój nick z gry. A wyniki będą już w kolejnym odcinku, także co, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Jak widzicie, w końcu się zebrałem i ruszamy na DT. Widzimy się pewnie przy Ripperze. Tak jak się umówiliśmy pod ostatnim odcinkiem, dwie nowe subskrypcje to jest jedna szkatułka. I mamy teraz 16 szkatułek, jedną gratisowo, ponieważ wbiliście 30 subskrypcji, także co, otwieramy. No niestety, nic ciekawego. Teraz spróbujemy sobie ulepszyć tarczę na plus 9. Przygotowałem aż 75 tarczy, czyli naprawdę sporo. Na ulepszacze wydałem około 200 kk. No i co, jak wejdą dwie tarcze, to już się nam praktycznie zwraca, więc lecimy z tym. 75 tarczy wbiło nam 55 na plus 5, więc no tak średnio, ale lecimy dalej. Z 55 tarczy plus 5 wbiło nam 40 na plus 6, więc nieźle, zobaczymy, jak będzie dalej.
Na plus 7 wbiło nam 22 tarcze i co, ulepszamy je teraz na plus 8. Na plus 8 wbiło nam 10 tarcz, także co, teraz ulepszymy sobie je razem na plus 9. Pierwsza próba siadła, mamy już jedną na plus 9. Druga próba niestety. Trzecia próba niestety. Mamy drugą, więc nie jest źle. No nie, jak to pali, no. No. <laughs> Mamy 3, dobra, 4 i będzie 4 tarcze, więc już jesteśmy na plus. Dobra, 4 tarcze wbiły na plus 9, więc zysk mamy z tego na pewno. Jak widzieliście przed chwilą, pierwsze KD uchylenia plus 4 do zbroi nam spaliło. Z tym pewnie będzie podobnie, nie liczę na nic innego i oczywiście, że tak się stało. Jak widzieliście przed chwilą, wbiły nam dwie fajne bransolety, poszło nam 31 miksów, czyli bardzo mało. A mamy taką oto bransoletę 2000 PZ, 10 do PZ, no i 20 orki, ale to wiadomo, niepotrzebne. Myślę, że za nią dostaniemy około 30 kk. A tą sobie zostawimy do groty, bo też jest fajna, no 2000 PZ, 5 do PZ i 20 diabły. Myślę, że taka spokojnie powyżej 50 kk kosztuje. Więc co, zarobiliśmy sobie na tym trochę.
W sumie to zapomniałem, że kupiliśmy sobie bransoletę z białego złota plus 9 do groty, więc co? Myślę, że ta będzie lepsza od tej z niebiańskich łez, czyli tą wystawimy na rynku za 80 kk, może zejdzie.
Vi er så lupi, lupi, damer har vi nok av. Pasta, du blir nokka, du blir nokka. Lupi, lupi, ute hele natta. Alle er så fucka, du blir fucka. Jeg tripper over, får det alltid på. Alle sammen synger åh. Vi kjører low-key, cash, cash, money. Kvelden blir så jævlig show.
Próbujemy dodać już trzecie KD uchylenia do zbroi i oczywiście nie siadło. No to jest dramat. Ja nie mam pytań, nie mam do tego w ogóle szczęścia. Jak mogliście zauważyć, wbił nam KD uchylenia plus 4 do zbroi. Nie nagrywałem nawet tego, bo myślałem, że nie wejdzie. No ale na szczęście wszedł. A tak przedstawiają się wszystkie bransolety, które udało mi się wymiksować.
Spróbujemy teraz ulepszyć stalkę dla Sury na plus 6. Już tyle razy mi ją popalił, że no nawet nie liczę, że wejdzie. Ulepszanie nie powiodło się. Robimy teraz zwój wojny. Niby 50%, a pali tak, że no tragedia. O, w końcu siadło i teraz na 6 pewnie spali. Ta, oczywiście, że tak. Ulepszyło i teraz kolejna próba 40%. O, ulepszyło, dobra, mamy stalkę plus 6. Ja już powoli się z wami będę żegnał. Życzę wam wesołych i spokojnych świąt. I do następnego.